Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Wojtek i czas na kolejny odcinek z serii Rayman Legends. Ehm, żeby od razu nie przedłużać, Lucha Libre i Wielki Pościg. I o ile dobrze pamiętam, e, za to jest jakiś achievement e, na Uplayu. E, w każdym razie Fiesta de los Muertos, zaczynamy. Słuchajcie, ja również tutaj zmieniłem troszkę ustawienia mikrofonu. Mam tylko wielką nadzieję, że... A gdzie są moje typki do pomocy? O fuck. Nie, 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 nie. Dobrze, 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 dobrze. Lawa, lawa, lawa. Nie wiem, czy to jest lawa, czy to jest... Nie, to był jakiś sos chili, tak? <laughs> O ile dobrze kojarzę. Eee... A! Pff. Zalało mnie. Zalało mnie. I chyba mnie zaraz zaleje, no właśnie. Nie, nie zgadzamy się. Won. Wiecie co, jeszcze pozwólcie, że sobie sprawdzę. Nie, tu nic nie ma, dobra, ale wiecie co? Mam taką małą propozycję. Przejdźmy się na razie bez żadnej tutaj... O, proszę, udało mi się ładnie, dobra. E, nie, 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 bo musimy i tak tutaj tego pana ogarnąć. To poczekajmy, aż sobie tutaj ładnie wszystko spłynie, żebyśmy nie tracili serduszek. Okidoki. I teraz tak, czy tam wyżej coś jest? Chyba nie ma, nie wiem. Czy wy to widzicie? Lol. <laughs> Nie mogę przejść dalej. A! Dziwne to trochę. No ale... Dziwne. No ale cóż, nie poradzimy nic na to. Tu nic nie ma, nie ma chyba. Dobra, tu widzę, że to ładnie nam spłynie do dołu, ale wiecie co? Tam na górze coś na pewno jest, tylko że pytanie brzmi, jak się tam dostać? Powie mi ktoś, bo tam coś na górze na pewno jest. Wiecie co, zrobimy tak. Hop. Hop. Czy coś tu jest? Halo? Nie, nie ma. A, to mi się coś, kurczę, wydawało. Dobra. Co dalej? Aha. Hmm. Brzmi ciekawie. Mam nadzieję, że zdążę się napić. Dobra, chyba zdążyłem. Eee. Fuck!
Kurczę, zabiłem tego typka. A nie powinienem go zabijać. Lucha libre? Nie, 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 nie. No come on, piece of shit. Again. Oj, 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 oj. Tu jest zdecydowanie za dużo akcji. Zdecydowanie. Come on. Nie, no czemu go... No i mnie złapie dziad. A nie, nie złapał mnie, dobrze. Kurde, nie, nie. Arrgh. Tak blisko było. Jeszcze raz. Jestem ciekaw, czy mi się ten achievement, wiecie co? Naliczy. Bo to jest achievement, że ten typek musi zabić ich chyba dziesięciu, o ile dobrze pamiętam. No i znowu mnie złapie, bo nie dolecę tak szybko. A nie, dobra, udało się. Fuck this shit! Arrgh! Czemu te poziomy są takie ciężkie? I znowu się za bardzo tutaj podniecam tym Raymanem. Znowu za dużo emocji w moją stronę leci. Kurde, zabiłem dziada. Wiecie, tak na dobrą sprawę mógłbym ich... Dobra, tych to trącimy, żeby tutaj jak najszybciej się przedostać bez problemu. Już tego to... Mam... No come on! Nie wierzę! Nie wierzę. I słuchajcie, ja mam do was jeszcze taką prośbę, bo wy mi cały czas piszecie, żebym ja grał kim innym. Nie będę grać kim innym, bo gram... To jest Rayman i ja już nieraz wspominałem, że gramy Raymanem, tak? Może na live'ach będziemy grać kim innym, ale na pewno nie... No kurde! <laughs> Nie mam pytań. Nie mam pytań. W ogóle co my tu... Aha. To jest ten pościg, czyli musimy jeszcze jednego typka uratować tylko. No, co to było w ogóle? Co to było za jakieś dziwne coś? Czekajcie, uda mi się? Uda mi się, uda mi się, uda mi się? Uda mi się, czy mi się nie uda? Dobra, on się widzę zhajczył. Ale achievementa chyba nie dostałem, bo... Bo ten typek miał dziesięciu zabić, tak? Czyli zapewne wszystkich na całej mapce. No mówi się trudno. Ale dostaliśmy złoty medal, więc tragedii nie ma.
Fiesta de los Muertos. Ale słuchajcie, wiecie co? Jeszcze zanim to zrobimy, to ja sobie jednak, wiecie co, sprawdzę to, to osiągnięcie. Ale wydaje mi się, że... A, przejdź tajemniczej Lucha Libre. O, właśnie, to jest to, daj mu pracować. Podczas jednego pościgu Lucha Libre i Wielki Pościg e, pozwól Luchadorowi zabić dziesięć przeciwników. Mm, tylko wiecie co, ja mam dziwne przeczucie, że... A, nie to. Tylko że ja mam dziwne przeczucie, że to działa tak troszeczkę inaczej, no ale... No cóż. Dobra, tutaj widzę znowu mamy jakieś... E, bierz to, bierz to! Kurde! <laughs> Nie mam pytań. Arriva, arriva, andale, andale, arriva, arriva, boss pewnie, tak? Come on! O, sweet. Ale fajne trzy D, bossik. Nie no, nie będziemy pomijać. Tu mam jakieś wyrzutnie. Lawę mamy, tak? Nie podoba mi się to. Przyznam się szczerze. Przyznam się szczerze, że mi się to nie podoba. Dlaczego ja się nie mogę ruszyć? No, halo, halo, halo. Dobra, dzięki. O co tu chodzi? What the fuck? Arriva, arriva. A, sweet. Hmm. Bywa, będzie to ciężkie na pewno. O, tu mamy typa. Dobra, czekajcie. Kurde! I teraz trzeba... O właśnie, dobrze. Pierwsza runda za nami. Co dalej? Tutaj nas znowu pewnie wyrzuci. Dobra. I obrywa. Super. O, fajnie. Teraz jeszcze mniejsze płyteczki. Aha, dobra. Wow, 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 wow. Dobra, zdobyty. Rozumiem, że teraz dziabnie łapskiem, tak? Standardowo. Wiecie co, będziemy powoli sobie wykańczać te płytki tutaj po kolei, jak leci, o. Żebyśmy, wiecie, byli... Tak, a ciekawe jak ja mam tam, kurczę, doskoczyć. Nie! Ach, come on. To nie, zrobimy to inaczej. Wiecie co? E, będziemy psuć płytki te zboczne. Myślę, że to będzie dobry tutaj patent na to.
Dobra, i teraz tą płytkę trzeba zniszczyć. Dobra, i teraz przyleci nam tutaj złotnik. No, niszcz go, Rayman, dobrze. Teraz tą płytkę. Okej. Spoczko. No, dawaj. Teraz rozumiem, przyleci kolejny... Aha. No dawaj. Spoczko. I hop. Dobra, masz. I teraz będzie ostatnia chyba runda trzecia. Tylko nie wiem, na jakiej zasadzie to będzie działać. A, już widzę, że chyba podobnie jak w przypadku rundy pierwszej. Oha, to jeszcze lepiej teraz jest. Jeszcze lepiej. Nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. Dobra, nie, nie, nie. Nie będę tutaj kminił zbytnio. O ja pierdzielę, to jeszcze jakieś płomienie do tego dochodzą. Are you fucking kidding me? Chodź tu, chodź tu, chodź tu, bo jesteś mi potrzebny. Dobra. Szkoda, że tu nie ma serduszek, niestety. Tak. Do góry, do góry, do góry. Do góry, do góry, do góry. Kurczę, no come on. Jakie dziadostwo, no. No, dziabaj to! Nie wierzę. Nie wierzę, no po prostu w to nie wierzę. Może ustawmy się jakoś tutaj. Dobra, mamy. Wiecie co, ja się może będę tak gdzieś tutaj... Popieprzony poziom. Co prawda, wydaje się dosyć prosty, ale wiecie, wcale tak nie jest. Nie dotykaj mnie płomieniu, nie dotykaj mnie płomieniu, nie dotykaj mnie płomieniu. Czemu spadam na dół? Aha. Dobra. Widzę kolejny tego typu górny poziom. Aha! On teraz będzie nas łapał. Hop. I ostateczny chyba. I chyba ostateczne uderzenie. Łe, prościutki bosik. Słuchajcie, naprawdę, no, wydaje mi się, że prosty boss. Nie wiem, jak wy sądzicie. Ale taki trochę, no, bym powiedział, wręcz... Wręcz banalny. A, bo tu jeszcze tego typa trzeba, ale to on utknie jak zwykle. <laughs> Oj, biedactwo. Cześć! Leć! O, i teraz zostawimy sobie ten filmik, bo tutaj będzie filmik e, z tym całym meteorytem, na który on tam... I będzie już ich trójeczka, także nie będę przewijać. Do dupki świnki. O, jest kolejny, przyleci.
Spoko, muza. Coś mi się wydaje, że będziemy mieć kolejną świetną pioseneczkę. Akcja zakończona, upadły olbrzym, plus trzydzieści punktów Uplay, nice. Dobra, przewińmy to, zapewne będziemy mieć sto procent, super. No i zapewne dostaniemy również dodatkowe tutaj bonusy. Dobrze, um, no i cóż. Dobrze, sto osiemdziesiąt cztery mamy i ma coś, mam madness. No to hop. O, już się boję, już się boję, już się boję. Szaleni mariachi. Ale kurczę, to jest takie troszeczkę... Uuu. Meksykana! Nie, te poziomy są naprawdę, słuchajcie, epickie. O! Następie, dzień dobry. <laughs> To jest po prostu epickie. Te, te, tem. Te, te, tem. Te, tem. Te, te, tem. Te, te, tem. Te, te, tem. O! Zepsuło się. <laughs> O, tak! Jeszcze lepiej. Ja pierdzielę. O, tu się nie wiem, co tu się dzieje w ogóle. No, come on, piece of shit. Te, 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 te. Te, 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 te. O, no. <laughs> Te, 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 te. Nie no, epickie poziomy.
Nice! Słuchajcie, super. Naprawdę, co jak co, ale te poziomy muzyczne są po prostu genialne. Dobrze, poprzyspieszajmy sobie czas. Super, sześćset lumów, sześćset siedemdziesiąt jeden, czyli tutaj żeśmy bardzo dużo zdobyli. Osiągnięcie odblokowane, Mad World. Mariachi Madness, Mariachi Madness. Super, o, odblokowano osiągnięcie Challenger. Eee, siódmy poziom czaderskości, więc to jest zapewne to. E, no dobra, misiaki, e, no to co? E, weźmiemy sobie, mamy aż osiem kart tutaj mo- z możliwością do mm, ogarnięcia, ale tak, dawno temu najazd. Ja sobie, słuchajcie, podblokowuję pierw te wszystkie tutaj nasze mm, dodatkowe informacje. Co my tutaj dalej mamy? Ekstremalne wyzwanie tygodnia, nową jakąś tam wyzwań. A, to mam odblokowane, no to jeszcze lepiej. Ale słuchajcie, e, ja sobie tutaj ostatnio grałem i muszę wam przyznać, że w wyzwaniu dnia e, miałem złoto, ale spadłem w rankingu, bo byłem chyba, jakoś było dosłownie w momencie, kiedy odpalałem grę, wlazł nowy dzień i nie chcę tu wchodzić. Chociaż może sprawdźmy, która jest kina, może będę lepszy. Twój wynik, ja mam srebro, a kina... Uuu, kina słabiutko, słabiutko. Bardzo słabiutko. <laughs> Dobra, e, mniejsza z tymi wyzwaniami. Jeszcze sprawdźmy, bo pewnie nowa postać nam się odblokowała. Ale to wiecie, ja będę tylko sprawdzał, no tak jak mówię, no gramy w Raymana, gramy Raymanem, prawda? No chyba że będzie jakiś inny, fajniejszy Rayman tutaj do, do, do zużycia. O, kto to jest? Taki trochę mroczny ten Rayman. Nie, no ja wolę standardowego. Kina zresztą gra niebieskim, to ja nie będę tutaj grał. Ja wolę zwykłego Raymana, bo on jest najfajniejszy, najlepszy i w ogóle cudny, miodny. No dobra, mamy karty. Co dostaliśmy? Bonus lumy. Dobra. Jeszcze poproszę następną karciochę. O, stworzonko, super. Dodatkowe do kolekcji. Kolejne stworzonko widzę. Excel. Eee, wróć, nie to. Eee. Mylą mi się. Słuchajcie, w ogóle Joy mi nie działał, ale okazało... O, Back to Origin. Ale wiecie co, okazało się, że zepsuł mi się... Znaczy problem z U S B-kiem miałem i dlatego też tam na Facebooku wam napisałem raz, że pad mi się popsuł, ale już jest wszystko ok, chociaż planuję kupić os- osobiście pada i prawdopodobnie kupię tego od Xboxa, bo najlepiej współgra z grami na... O, kolejny zwierzak. On chyba najlepiej współgra tutaj z grami na, na Windowsa, więc myślę, że na pewno sobie tam kiedyś go zakupię.
Okej, dobrze, chodźcie tutaj. Kolejna, ostatnia to już chyba karta. I co będę mieć? Zwierzaczka czy lumy? Zwierzaczka kolejnego, super. Nice. No dobra. E, no to wypadałoby udać się do naszych tutaj koleżków. O, dwóch dodatkowych tych. O, widzę moneciki. Ty mi tu lumy dajesz, super. Oj, ty też dasz luma. Super. Nie jest źle. Dobrze, to zbierzmy sobie tutaj cały ten zapas całej magicznej mocy lumów. Żeby odblokować kolejną postać, no niestety potrzebujemy aż sto kafelków. Także zbyt mało to to nie jest. Ale tu ogólnie trzeba aż milion, więc to już jest zupełnie, zupełnie co innego. Bijmy, bijmy! Dawać lumy. <laughs> No dobra, misiaki, słuchajcie, także co? Zakończyliśmy sobie kolejny etap. Um, może jeszcze, nie, challenge'a to ja sobie zrobię sam później. Albo wiecie co, właściwie mamy trochę czasu, to możemy sobie spróbować to super ekstremalne wyzwanie tygodnia. To jest bodajże to. cztery godziny, Extreme, cztery gwiazdki. No to zobaczymy, z czym to się je. Aha, tu są metry, czyli będzie trzeba przejść jak najdłużej. Albo przelecieć, nie wiem, zobaczymy. O nie, z tym typem? No, czemu to nie... Aaaa! A, dobra, bo ten nasz ziomuś może... O, he's everywhere. Oczywiście, że he's everywhere. Ale wiecie co, ja czasem się zastanawiam, jak ludzie w niektórych tutaj momentach mogą mieć naprawdę duże, duże wyniki, co jest dla mnie, szczerze powiedziawszy, troszeczkę, no, średnio osiągalne, no ale jak tak chcą bardzo, no to, no to już ich sprawa, tak? Żartujecie chyba. No tak, Wojtek, co ty kroi kminisz? Powiedz mi, co ty kurczę kminisz? Nawet medalu nie otrzymujesz. Wiecie, ja nie wiem, czy te lumy jest sens zbierać tak na dobrą sprawę, no ale jak już są, to można je sobie tutaj zebrać, tak? A, fuck, za późno. Dobra, jeszcze raz. Wiecie, jeżeli gracie w Raymana, mam dla was taką radę. Jeżeli są jakieś levele tutaj na, na przykład na przyspieszenie, czy, czy coś takiego, to dobrze jest się na przykład obrócić w ten sposób, jak Rayman na przykład strzela, tak? Bo to daje nam tam jakieś bonusy, coś takiego. Znaczy bonusy, daje nam dodatkową tutaj prędkość. Przejdę, przeszedłem, dobrze.
A, fuck this shit, no. <laughs> Dobra, mamy brązowy, to jest plus. Wiecie, ja ogólnie też wyłączyłem sobie duchy, jeżeli chodzi o, o te poziomy, bo przyznam się szczerze, że one tutaj dawało mi dosyć sporo zamieszania i skupiałem się również na postaciach, które do tej pory grały. Dobrze. Super. Tragedii nie ma. No i tutaj teraz trzeba... O nie! Nie, nie, nie. What the fuck? Dobra, tu nas nie było. Dobrze, w tym tragedii aż takiej widzę nie ma. Fuck! No nadziałem się, no. Dobra, słuchajcie, darujmy sobie ten, ten poziom. Widzę, że jest dosyć ciężki. Sprawdźmy, jak tutaj inni mają, jeżeli chodzi na przykład o srebro albo złoto. Żeby dostać za złoto czterysta dziewięćdziesiąt pięć, znaczy, przepraszam, srebro osiemset. Tam jest w ogóle jakieś tysiąc coś. Ja nie wiem, jak oni to cheatują, wiem tylko tyle, że na pewno coś cheatują i są cheatuchami pieprzonymi i to jest na przykład niemożliwe. Zaraz wam coś pokażę. To jest chyba to albo to. Nie, to jest to. Ja wam coś pokażę. I powiedzcie mi, czy to jest możliwe. E, zobaczcie tam na górę, mamy napisane, że najlepszy wynik to dwa dziewięć dwa cztery, tak? Na pewno, ale zaraz wam pokażę jeszcze rankingi. E, najlepszy top dziesięć. Zobaczcie. Jakiś poziom ktoś przeszedł w dwie, niecałe dwie sekundy. I to ruskie są. To są ruskie. Więc ja naprawdę nie wiem, jak oni to robią. Zobaczcie, tu jest sekunda, dwie sekundy, sześć sekund, później jest dziewiętnaście sekund. Więc to jest takie trochę, hmm, nie wiem, no coś na pewno cheatują, ale tutaj widzę, że wiecie, Portugalczycy widzę, czy tam nie, to jest chyba flaga Hiszpanii. Um, idzie im dosyć dobrze, no ale niestety, no, prawda, wiadomo o co chodzi. Cheatuchy są i cheatuchy na pewno w każdej grze są i na pewno w każdej grze będą. E, no ale dobra, misiaki, słuchajcie, na dzisiaj to tyle, ja się z wami żegnam, Fiesta, Los, Fiesta de los Muertos skończyliśmy, no to teraz wypadałoby zrobić dwa tysiące, dwadzieścia tysięcy mil podlumskiej żeglugi. Fajny tytuł. No i tutaj też widzę, że będzie coraz lepiej, jeżeli chodzi o poziomy, coraz trudniej. Gloglo jakiś poziom muzyczny, no ale to spoko. No dobra, także co? Trzymajcie się i cześć!